Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dziś pokażę wam, jak otwieram paczkę pięć razy osiemdziesiąt cztery plus. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, by nie przegapić kącików na kanale. Zaczynamy. Hiszpania, S O, Barca i o, podwójny walkout! Courtois! I to jest ocenione na dziewięćdziesiąt. Ja nie mogę, wspaniale. I zobaczymy, co jeszcze tam będzie. Trent jest jeszcze, ale to jest duplikat niestety. Silva też duplikat i Gabriel też duplikat. No, ale będę sobie mógł pomyśleć nad składem z Ligi, jak mam takie dwie wspaniałe karty. No to to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego dnia. Pozdrawiam was. Trzymajcie się. Cześć!